Siemano, Adek z tej strony, jak zwykle na spontanie. Ciągnik Zetor Proxima, zaraz zobaczymy jaki wyjeżdża, wyjechał już z firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Jest, jest, jest Adek, zdążył Adek. Proxima C L dziewięćdziesiąt, szanowni państwo.
Mnie, ej, mnie nie reklamuj, bo jak pojadę na wieś, to mnie zjedzą. <laughs>
A, dobra, dobra. Okej. To dzisiaj, szanowni państwo, taki ciągnik oto wyjeżdża z Agropolu, Proxima C L dziewięćdziesiąt, Stage trzy B. Także zaraz coś dla was tutaj nagramy. Także, moi drodzy, traktor dzisiaj e, C L K dziewięćdziesiąt, silnik Stage trzy B, ostatnie sztuki na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ciągnik na skrzyni mechanicznej dwanaście na dwanaście i to jest, to jest ten traktor, który wam ostatnio e, pokazywałem, co się schował przed Stage piątką na serwisie. Powiat aleksandrowski, klienci mnie znają, oglądają, także bardzo mi miło. osiemdziesiąt siedem koni, silnik tylko i wyłącznie dieselek, Stage trzy B, tak jak wspominałem. No i co? No co tu więcej powiedzieć? Ponad cztery tony udźwigu tylnego podnośnika, mamy dwie sekcje hydrauliki, łącznik centralny, pneumatyka jedno- i dwuobwodowa, wolny spływ. Zaczep mamy tylko tutaj transportowy, dolnego nie mamy belki rolniczej, haki kategorii drugiej, regulację zewnętrzną podnośnika. Klient już ciągnik zatankował. No i co? I niedługo trafi do niego na podwórko i będzie ruszać powoli w pole. Idealny, idealny prezent, idealny nowy nabytek na e, żniwa. Mi się udało tutaj z klientem, wracam na plac, jeszcze wracamy ciągnikiem. Także dzisiaj taki ciekawy, spontaniczny odcinek z Proximą C L dziewięćdziesiąt. No i jedziemy. Zetor. I to na silniku Zetora, proszę Państwa. Jeszcze, jeszcze jednostka oryginalna. Zetor Stage trzy B. Czuć, że to jest Zetor. Słychać, że to, to jest Zetor.
Tu pewnie był na tej hali.
Tak, tak.
<laughs>
Tutaj właśnie ostatnio go nagrywałem.
A to ty tu gdzieś pracujesz na sklepie?
Tak, na sklepie, na częściach.
Czyli jakbym chciał do ciebie po jakiś olej czy po coś, to do ciebie?
Tak, tak, no mamy te wszystkie te, no też szykuję chłopakom na przeglądy e, wszystkie.
A ty wiesz może jaki tu jest olej w silniku tutaj w nim?
E, ogólnie tu ma, do Zetorów jest piętnaście W czterdzieści L S A P S, ale Zetor teraz robił zmianę i będzie taki chyba uniwersalny olej skrzynia silnik teraz, no nie?
Aha, ale tu nie wiesz jaki jest zalany?
Będzie teraz, e, teraz na pewno jest piętnaście W czterdzieści L S A P S.
Bo wiesz co, bo tak myślę sobie, yy, może bym u ciebie wziął z litr ze dwa, bo jakbym mi trochę brał,
No myślę, że nie, że można, można kupić, można wziąć, ale nie powinno się nic dziać.
a to najwyżej podjadę tu do ciebie.
Tak, no jak jest blisko, to wiadomo. Dojechaliśmy. Chyba pana Józefa jeszcze do przekazania zawołam. No jakby tutaj naszej ostoi firmowej nie można e, było wziąć do przekazania traktoru, no nie? O, elegancki sprzęcik. Proxima C L dziewięćdziesiąt. E, nowe Stage pięć będą w wersji sto i sto dziesięć, proszę Państwa. G P też jest, tam ostatnio mówiłem, że G P nie ma, G P też jest, wersja sto i sto dziesięć, a H S będzie nowy wychodził sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, czyli osiemdziesiątki i dziewięćdziesiątki już nie mamy. Także najmniejszy będzie major. Także tak się prezentuje ten Zetorek. No i teraz taki oficjalny wyjazd z firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Klient odbiera swój nowiutki nabytek Proxima C L dziewięćdziesiąt od marki Zetor. No i takie chwile mi się podobają w tej firmie, w te, przy tych odbiorach, przy, przy nagrywaniu tych filmów. Człowiek rozpoznawalny, człowiek nawet wymagany, żeby był pod, podczas tego odbioru, także <laughs> bardzo się cieszę, bardzo jest mi miło, bardzo dziękuję, że e, zdążyłem, nagrałem tutaj materiał dla naszego klienta. No i co, moi drodzy, niech ten ciągnik służy, niech pracuje długie lata w gospodarstwie, niech spełnia swoje, e, swoje zadania. Serdecznie gratulujemy i życzymy wszystkiego dobrego. A ja, a ja dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Wracam do swoich obowiązków na sklepie. Potrzebujecie części, wiecie gdzie się zgłosić. Tutaj do mnie. <laughs> Na razie, cześć, trzymajcie się.